To wierzymy, że ta afera podkarpacka ma takie znaczenie w polityce właśnie tej?
Nie wiem, po prostu trudno mi tutaj mówić, bo są można różne domysły, ale widać jedno. Przede wszystkim percepcja mentalna polskich elit i to mówię nie tylko o obozie rządzącym, ale także na przykład o Platformie Obywatelskiej, Hołowni czy też Lewicy, jest po prostu taka, że ci ludzie mają mentalność jakby junior partnerów, wasali po prostu w stosunku do Ukrainy. To tak naprawdę Zełenski tutaj przyjechał jako petent, który powinien prosić, dziękować i tyle. A on tu przyjechał z prośbą, przecież ponad 50% paliwa od ponad roku, które idzie na Ukrainę, to jest polskie paliwo, które my dostarczamy, ponieważ Ukraina nie ma żadnej rafinerii. Więc po prostu my tak naprawdę utrzymujemy państwo ukraińskie. Ja tylko przypomnę, w ubiegłym roku bodajże bezpośrednio 9 miliardów złotych przekazaliśmy w formie subwencji dla budżetu Ukrainy na pensje dla służb. Więc my utrzymujemy już dawno to państwo ukraińskie w jakiejś tam części. I tutaj Ukraińcy są uzależnieni w dużym stopniu od nas, a tak naprawdę czy coś się zmieniło na Ukrainie w kwestii restytucji na przykład mienia Kościoła rzymskokatolickiego, czy coś się zmieniło istotnego w kwestii podejścia do polskiej mniejszości narodowej na Ukrainie, czy coś się zmieniło w sposób istotny do polityki historycznej, czy prezydent Zełenski przestał wspierać nazistów ukraińskich, którzy po prostu epatują symboliką nazistowską, pod sztandarami której mordowano w sposób ludobójczy Polaków w czasie II wojny światowej i po wojnie? Nie. Więc po prostu to powinny być, że tak powiem, kwestie, które tutaj powinny być rozstrzygane. Dobra, pomagamy dalej, ale natychmiast proszę rozwiązać to, to, to i to. Bo jeżeli w takiej sytuacji, jakiej znajduje się Ukraina, jeżeli Ukrainie nie wyjdzie ta ofensywa, to będzie w sytuacji naprawdę tragicznej i co, nawet znajdując się w sytuacji tragicznej, my nie przedstawiamy naszych żądań? Przecież to my będziemy ponosić ryzyko dalszego wspierania Ukrainy, jeżeli Zachód się czy Stany Zjednoczone ograniczą drastycznie wsparcie dla Ukrainy.
Także to po prostu, jeżeli my narażamy swoje interesy państwowe, to my musimy tutaj bardzo jasno artykułować pewne rzeczy. I te słowa, które wyrażał już kilkakrotnie Jarosław Kaczyński, mówiąc o tym, że w sytuacji, w której znajduje się Ukraina, my nie możemy niczego żądać, to jest jakaś aberracja i to jest po prostu coś, co po prostu jest niespotykanego w polityce międzynarodowej, bo polityka międzynarodowa jest grą interesów. Jeżeli Ukraińcy mają interesy, to my też mamy interesy. Mamy interesy na Ukrainie, chociażby te, które wymieniłem.
No mamy interesy. Co pan myśli, panie profesorze, gdy słyszy o czymś takim jak plany odbudowy Ukrainy? Już teraz.
Przede wszystkim
I jaka rola będzie jej, jak będzie rola wyglądała Polski w tym wszystkim? Czy to nie jest dzielenie skóry na niedźwiedziu?
Nie no, przede wszystkim jeżeli mówimy o planach odbudowy Ukrainy, to mamy na myśli, ile my włożymy w Ukrainę. Czyli po prostu ile budżet państwa polskiego dopłaci ewentualnie polskim firmom, które będą odbudowywać Ukrainę. I tak naprawdę o to chodzi. W tamtym roku budżet Ukrainy stracił około 40% się podaje PKB. Więc Ukraina w tej chwili tereny zajęte przez Rosjan na Ukrainie, to jest około, szacuje się, że może tam znajdować się do 60% przemysłu, które generowało PKB Ukrainy. Więc a pozostała część infrastruktury jest zniszczona. Jeżeli Ukraińcy nie odzyskają tych terenów, tych fabryk, tych przedsiębiorstw, to tak naprawdę będzie problem utrzymania państwa ukraińskiego. Jeszcze raz mówię, utrzymania funkcjonowania państwa ukraińskiego, ponieważ to państwo nie będzie miało dochodów pozwalających na utrzymanie bieżące, nie mówiąc o odbudowie. Więc o czym my mówimy? Kto będzie generował te koszty? Jeżeli teraz świat idzie w bardzo duży kryzys gospodarczy, Stany Zjednoczone, Europa Zachodnia, jeżeli zaczną się walić giełdy, to kto będzie się zajmował Ukrainą, finansowaniem Ukrainy? Ja się obawiam, od dawna to mówię, od kilku lat, że Ukraina może się stać takim Kosowem Europy Wschodniej, z tym, że Kosowo, dwumilionowe państwo, czy tam quasi państwo, utrzymuje Unia Europejska i Stany Zjednoczone, a kto utrzyma kilkudziesięciomilionowe państwo ukraińskie? Przecież tak naprawdę przytłaczająca większość młodych ludzi wyjechała albo wyjedzie, jeżeli tam nie będzie perspektyw. Sytuacja demograficzna Ukrainy jest tragiczna, ponieważ od prawie 2 dekad mniej więcej na 100 umierających rodziło się między 40 a 50 dzieci. Więc po prostu na Ukrainie w dużym stopniu pozostają osoby powyżej 60 roku życia, które w najbliższych dekadach będą odchodzić, więc tam sytuacja demograficzna będzie tragiczna. Nie mówiąc już o tym, że setki tysięcy żołnierzy ukraińskich, a to dotyczy też żołnierzy rosyjskich, będzie miało pewną traumę związaną z syndromem pola walki, czyli nie będzie tutaj, będzie miało trudności w adaptacji społecznej. Ja tylko przypomnę, że w Wietnamie, gdzie walczyło około 2,5 miliona żołnierzy amerykańskich, około 500 tysięcy miało właśnie ten syndrom pola walki. Tutaj słynny film Rambo w pierwszym odcinku on pokazuje właśnie brak, nieadaptowanie się byłego żołnierza do życia w cywilu. I to będzie też bardzo duży problem, czyli bardzo duża przestępczość przez to.
No będzie i właśnie, ale też przestępczość przyszła i dobrze sobie radzi na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
No tak, przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że jeżeli policja nie była i nie jest w stanie z różnych względów, nie mówię, że nie chce, walczyć na przykład z narkotykami w Polsce, no to wojna u granic Polski będzie generowała to, że będzie bardzo duży podaż nielegalnej broni, amunicji na terenie Rzeczpospolitej. Po prostu jeżeli rząd szybko nie unormuje prawa i nie zliberalizuje prawa do broni i amunicji, to będą duże środowiska, które będą tą broń i amunicję kupowały w sposób nielegalny. Więc <clears throat> tutaj przed Polską są bardzo duże wyzwania. Ja jeszcze chciałem zwrócić na jedną uwagę. Jestem w szoku, kiedy 2 czy 3 dni temu premier Morawiecki ogłosił, że sprzedajemy Ukrainie 100 rosomaków, które <clears throat> mają zasilić siły zbrojne Ukrainy. Ja tylko przypomnę, że patent, zgoda na produkcję rosomaków w Polsce wygasł. Mieliśmy, o ile pamiętam, około 400 bazowych rosomaków. Do nich miano wsadzić najnowocześniejsze wieże i te rosomaki jako najnowszy sprzęt miały trafić do Wojska Polskiego, między innymi do 21. Brygady Strzelców Podhalańskich na Podkarpaciu. A teraz okazuje się, że ta brygada na Podkarpaciu najbliższe lata nadal będzie posiadała stare kilkudziesięcioletnie bojowe wozy piechoty 1, bo rosomaki, które miała otrzymać, pójdą na Ukrainę. Czy to jest wzmacnianie polskiej armii? Czyli nawet to, co my mamy w znacznych ilościach, gdzie Huta Stalowa Wola miała przystosować odpowiednią, bez, że tak powiem, osobową, automatyczną wieżę do tych rosomaków, co miało trafić do Wojska Polskiego, to jedzie najnowszy sprzęt spod igły na Ukrainę. A my nadal po prostu w Polsce nasi żołnierze mają posługiwać się sprzętem, który ma powyżej 30 lat.